Witam ponownie. Teraz tutaj mamy przekazane w naczyniu żaroodpornym właśnie ułożone warstwa ziemniaków. Na to będzie naniesiona warstwa tego farszu, o którym w poprzednim odcinku mówiłem. Muszę oszczędzać, bo żeby starczyło jeszcze na, na bakłażana, bo będzie warstwa z bakłażana układana jeszcze. A farszu jest ograniczona ilość. Dobra. Tak jak widać w tym naczynku ziemniaki prawie zostały pokryte warstwą tego sosu. A jeszcze zapomniałem powiedzieć, że do tego farszu została dodana e, szklaneczka bulionu. Teraz wkładamy bakłażan. Nie wiem, czy tylko czy się zmieszczą oba, bo dwa zostały skrojone. Jest ich dość dużo, więc chyba wszystkich nie wykorzystam. Dlatego, że będzie trudno pokryć. Chyba żebyśmy dali dwie warstwy, ale to raczej też by było nierozsądne. Może jednak gdzieś tutaj się da uda ułożyć jeszcze jeden. Tu jeszcze jeden. I została jeszcze trochę tych bakłażanów, może pójdzie te kilka na wierzch. I teraz robię kolejną warstwę z tego, z tego właśnie farszu. Farszu trochę mało, ale wyłożę tyle, ile jest.
Zapiekankę robicie?
Tak jak widać, prawie pokrył, prawie pokrył, prawie pokrył ten, te bakłażany. I na wierzch teraz będzie polany przez kogoś tutaj sos beszamelowy. Może tak pokażę, jak jest polewane. Tak, żeby nie pokazać osoby, ale polać, pokazać proces polewania sosem beszamelowym.
Resztki już prawie wylewane. To się ładnie rozpłynie na boki i powstanie taka zapiekanka na połowę głębokości tego naczynia żaroodpornego, które będziemy jeszcze dusić w piekarniku. A jeszcze może kilka słów na temat, jak powstał sos beszamelowy. Ładna nazwa, ale ładnie też się robi. Dwie szklanki mleka. Dodaje się do tego gałkę muszkatołową, sól, pieprz i się zagęszcza. Gotując. Po kilku minutach powstaje taka gęsta substancja, która bardzo ładnie pachnie. No sama gałka muszkatołowa też wygląda fajnie, jak się zetrze, bo, bo będziemy się trzeć. Zapach jest niesamowity takiej gałki muszkatołowej. Na wierzch jeszcze tutaj za chwilę będzie dodana feta, która została wcześniej rozkruszona i za chwilę zostanie naniesiona ta feta. Serek po prostu, feta. Się widać, jak spadają serki, kawałki serka fety. I za chwilę zostanie to przykryte, włożone do piekarnika. I myślę, że część będzie to skonsumowana na kolację, ale większa część zostanie na jutro do podgrzania na obiad. Także praktycznie obiad mamy jutro z głowy, bo będzie ta zapiekanka o, przygotowana z bakłażana. Nie szkodujemy tego serka fety, żeby to jeszcze dodatkowy smak dało. Że myślę, że danie będzie wspaniałe. A przede wszystkim bakłażan zostanie wykorzystany, bo urósł, no i potem, potem właśnie jest z nim kłopot. Jak urośnie i co z tym zrobić? Co z tym zrobić takim bakłażanem? A przy okazji wszyscy się w domu dobrze bawili, bo wiele osób współdziałało. Samemu tej prawie się nie zrobi, bo trzeba i serek przygotować, i gałkę muszkatową zetrzeć, przygotować ziemniaki, pokroić bakłażan, więc współpraca paru osób jest tutaj bardzo potrzebna. Za chwilę nakryję to wszystko pokrywą. Znajduje się to już wszystko w naczyniu żaroodpornym, tak przygotowane do, do pieczenia piekarniku. Dziękuję bardzo za uwagę. Polecam właśnie hodowlę bakłażana i innych nietypowych potraw, nietypowych warzyw, a także przygotowanie potraw wspólnie z rodziną. Dziękuję. Do widzenia.